To będzie bolało, czyli dlaczego brak podstawowego ogarnięcia niszczy sprzedaż mieszkania już na samym starcie. Jakie są największe cringe, które widzę w mieszkaniach na sprzedaż? To nie metraż, nie cena i nie lokalizacja. To brak podstawowego ogarnięcia. Tego elementarnego minimum, bez którego żadna sprzedaż nie ma prawa się udać, niezależnie od rynku, popytu i opowieści o potencjale. Pierwsze mieszkanie. Wchodzę do środka i co widzę? Ręcznik suszący się na kaloryferze. Serio. Naprawdę tak można żyć, ale nie sprzedawać. To jest dokładnie ten moment, w którym sprzedaż zaczyna się sypać, zanim ktokolwiek zapyta o cenę, czynsz czy jego układ. Kupujący, kiedy widzi taki detal, ma jedną bardzo konkretną myśl. To nie wygląda profesjonalnie. No i to wystarczy. Nie potrzeba analizy, nie potrzeba porównywania ofert. Pierwsze wrażenie zostało zrobione i nie działa na korzyść sprzedającego. Brak ogarnięcia w sprzedaży mieszkania nie objawia się jedną wielką wadą. Objawia się drobiazgami, które dla właściciela są normalne, a dla kupującego są sygnałem ostrzegawczym. Ręcznik na kaloryferze, pranie na suszarce w salonie, kosmetyki rozstawione wszędzie w łazience, garnki na blacie, łóżko, które wygląda tak, jakby ktoś właśnie z niego wstał. To nie są neutralne elementy. One komunikują chaos, brak kontroli i brak dbałości. Kupujący nie analizuje, czy da się tak żyć. On analizuje, czy chce przejąć odpowiedzialność za coś, co wygląda na nieogarnięte, i odpowiedź bardzo często brzmi nie. Jeśli start jest słaby, cała reszta leci w dół. Spada zaufanie, rośnie chęć negocjacji, cena w głowie kupującego zaczyna się obniżać, nawet jeśli na głos jeszcze tego nie mówi. Sprzedaż mieszkania to prezentacja, a nie codzienność. To nie jest moment na normalne życie. To jest moment na pokazanie nieruchomości w najlepszej możliwej jego wersji, a nie w wersji użytkowej. Wielu sprzedających nie rozumie tej różnicy i traktuje prezentację jak wizytę znajomych. To błąd, który kosztuje realne pieniądze. Ręcznik, pranie, suszarka, przypadkowe przedmioty nie są niewinne. One mówią kupującemu więcej, niż sprzedający chciałby przyznać. Mówią, że właściciel nie potrafi się przygotować nawet na moment, który ma przynieść mu kilkaset tysięcy złotych.
A skoro nie potrafi ogarnąć startu, to co jeszcze jest nieogarnięte głębiej? Psychologia jest tu bezlitosna. Kupujący nie oddziela detali od całości. On buduje obraz właściciela i nieruchomości na podstawie pierwszych bodźców. Jeśli widzi chaos na wejściu, zakłada chaos w instalacjach, w dokumentach, historii mieszkania i w przyszłych problemach. Nawet jeśli obiektywnie nie ma do tego podstaw, wrażenie już zostało zbudowane. Brak ogarnięcia w sprzedaży mieszkania to jeden z głównych powodów, dla których oferty wiszą miesiącami. Sprzedający myślą, że problem jest cena albo aktualny rynek. Tymczasem problemem jest to, że kupujący mentalnie wychodzi już w pierwszych sekundach, a kiedy mentalnie wychodzi, żadne argumenty już go nie zatrzymają. Bo jeśli nie zadbasz o start, nie uratujesz końcówki. Nie pomoże dobra rozmowa, nie pomoże elastyczność cenowa, nie pomoże nawet świetna lokalizacja. Sprzedaż jest to proces, który zaczyna się od pierwszego obrazu i pierwszego odczucia. Jeśli one są złe, reszta jest tylko formalnością prowadzącą do odmowy albo do mocnych negocjacji. Podstawowe ogarnięcie nie kosztuje pieniędzy, kosztuje decyzję. Decyzję, że na czas sprzedaży rezygnujesz z wygody codziennego życia na rzecz skutecznej prezentacji. Decyzję, że ręcznik znika z kaloryfera, pranie z salonu, a chaos z przestrzeni. To nie jest teatr. To szacunek do własnej nieruchomości i szacunek do kupującego. Sprzedaż mieszkania nie wybacza byle jakości. Rynek jest pełen ofert, kupujący ma wybór. Jeśli twoje mieszkanie na starcie wygląda nieprofesjonalnie, zostanie ocenione jak nieprofesjonalna oferta. A z takimi ofertami negocjuje się twardo albo omija się je szerokim łukiem. Tak, to może zaboleć, ale prawda jest prosta. Jeśli chcesz sprzedać dobrze, musisz przestać myśleć tak jak lokator, a zacząć myśleć jak sprzedawca. Pierwsze wrażenie nie daje drugiej szansy, a ręcznik na kaloryferze potrafi kosztować więcej, niż większość ludzi chce w to uwierzyć. Na koniec coś, co warto zapamiętać. Kupujący nie oczekuje perfekcji, oczekuje kontroli. Jeśli pokażesz, że panujesz nad podstawami, łatwiej uwierzy, że panujesz nad całością. Jeśli tego nie pokażesz, rynek zrobi to za ciebie, obniżając cenę nieruchomości.